Jaką radę dałabyś nastolatkom interesującym się seksem? Ciesz się seksem, to ważne. Bądź nie tylko dawcą, ale i aktywnym jego biorcą. Kiedy jest dobry moment na pierwszy raz? Jeśli jesteśmy z kimś rzeczywiście blisko, oboje czujemy się gotowi na pierwszy stosunek i chcemy tego, to idźmy za tym głosem. Jaka pozycja jest najlepsza przy pierwszym razie? Pierwszy raz ma być przyjemny. Dobra jest pozycja klasyczna. Tutaj następuje szczegółowy opis tej pozycji, pozwolę sobie go już nie przytaczać. Te cytaty pochodzą z książki Ani Rubik sexed kropka p l, która jest bardzo mocno reklamowana jako takie znakomite kompendium wiedzy dotyczącej seksualności dla nastolatków. Ta książka nie jest jakąś skrajnością. Przeglądałem materiały także innych edukatorów seksualnych i znajdowałem w nich bardzo wiele podobnych treści. Na stronie edukatorów seksualnych z Pontonu jeszcze niedawno można było znaleźć odpowiedzi na pytania takie jak: jak mogę sprawić mojemu chłopakowi największą przyjemność? Oczywiście seksualną. W jaki sposób kobiety mogą się masturbować? Edukatorzy seksualni, lewicowi politycy, media, kiedy mówią o edukacji seksualnej według ich programów, według standardów W H O, ubierają bardzo ładne opakowanie. Skupiałem się na mówieniu o konieczności nauczania dzieci i młodzieży tego, jak obronić się przed różnymi zagrożeniami, zwłaszcza przed przemocą seksualną, na konieczności nauczania tego poznawania własnego ciała, odnajdywania się w okresie dojrzewania, a także na innych niekontrowersyjnych treściach, z którymi większość rodziców, czy wszyscy nawet rodzice by się zgodzili i uznali je za ważne i potrzebne. Osoby, które sprzeciwiają się takiej edukacji, są przedstawiane jako osoby, które nie chciałyby, żeby dzieci nauczyły, jak się bronić przed pedofilami, czyli wręcz jako takie, które wspierały pedofilię. Jest to wyjątkowo perfidne i nieuczciwe, gdyż wszyscy chcielibyśmy chronić nasze dzieci. Można też usłyszeć, że przeciwnicy tej lewicowej edukacji seksualnej najchętniej odcięliby dzieci i młodzież od jakiejkolwiek informacji na temat seksu, co przecież dzisiaj współcześnie jest niemożliwe i co skazywałoby dzieci na czerpanie wiedzy o seksualności z internetu, który jest przecież bardzo nierzetelnym źródłem informacji. Ale zupełnie nie o to chodzi w naszym sprzeciwie wobec edukacji seksualnej, tej lewicowej edukacji seksualnej. Z dziećmi wręcz i młodzieżą o seksualności rozmawiać trzeba. Świat jest tak przesycony seksem. Wszystkie filmy, seriale, z którymi się spotyka młodzież, internet, że jest to szalenie istotne. Ale Cały spór między nami, czyli między środowiskiem konserwatywnym a lewicą wokół tematu edukacji seksualnej polega na tym, jaką wizję seksualności chcemy rozwijać u młodzieży. Nie czy w ogóle rozmawiać na temat seksualności. Są tematy, które mamy wspólne, to żeby chronić dzieci przed pedofilami czy przed inną przemocą seksualną, jak najbardziej. To myślę, że to łączy jednych i drugich. Natomiast zasadniczo różnimy się co do tego, jaką, co do wizji seksualności. Na początku przytoczyłem kilka cytatów z książki Ani Rubik i kilka pytań, jakie stawiają edukatorzy seksualni z Pontona. Ta lewicowa wizja seksualności sprowadza się do mówienia młodzieży, że w ich wieku współżycie jest okej, czy wręcz jest czymś pozytywnym. Jeśli chcecie współżyć, współżyjcie, byle byście to robili dobrowolnie, świadomie i z zabezpieczeniem, czyli stosując antykoncepcję albo prezerwatywy. Taki przekaz ma ją do zaproponowania lewicowi edukatorzy seksualni, a to jest bardzo szkodliwy przekaz. Wiek szkolny, nastoletni, to zdecydowanie nie jest wiek, kiedy należy rozpoczynać współżycie seksualne. Młodzież nie jest gotowa do przyjęcia konsekwencji tego współżycia, ani biologicznych, ani innych. Mądra edukacja seksualna powinna być zawsze osadzona w kontekście miłości. Powinna pomagać młodzieży tak kierować swoją seksualnością, żeby w przyszłości młodzi ludzie byli w stanie stworzyć piękne małżeństwa, piękne rodziny i być szczęśliwym. Edukacja seksualna w wersji lewicy tymczasem bardzo spłyca całą seksualność. Sprowadza ją w zasadzie tylko do przyjemności, co ma szereg bardzo negatywnych skutków. Zwolennicy lewicowej edukacji seksualnej powtarzają często, że chodzi im jedynie o przekazywanie pewnej obiektywnej naukowej wiedzy. Ale jeśli nawet na takich zajęciach powstrzymywano by się od zachęcania młodzieży do współżycia, co ja osobiście nie wierzę, ale jeśli nawet by tak było i nie poruszano takich treści, jakie porusza Ania Rubik w swojej książce, to i tak wpadamy tutaj w pewną pułapkę. Seksualność to nie jest matematyka czy fizyka. Seksualność dotyka bezpośrednio życia człowieka i to jego najbardziej intymnej części. I nie da się uciec od szerszego kontekstu. Prezentowanie suchych faktów też odbywa się w pewnym kontekście. W praktyce ono oznacza sprowadzanie seksualności, współżycia nastolatków do czegoś neutralnego. No, niech nastolatek sam wybierze, czy chce współżyć, czy nie współżyć. To nie jest dobry kontekst. Współżycie nastolatków zdecydowanie jest zjawiskiem niepożądanym i dlatego edukacja, jakakolwiek mądra edukacja seksualna, powinna młodzież raczej do takiego współżycia zniechęcać.
I pokazywać piękno seksualności osadzonej w kontekście miłości, a nie jedynie jakąś techniczną wiedzę. Na koniec warto powiedzieć, że edukacja seksualna już jest prowadzona w polskich szkołach. Jest prowadzona pod nazwą Wychowanie do życia w rodzinie, a podstawa programowa tego przedmiotu zawiera w zasadzie wszystkie te elementy, o których najgłośniej mówi lewica. Czyli jest i o tym, jak należy się bronić przed różnymi zagrożeniami, w tym przemocą seksualną, i o antykoncepcji, i o szeregu innych kwestii. Można oczywiście dyskutować o tym, żeby ten program jakoś zmodyfikować, rozszerzyć, unowocześnić, o, o tym, żeby przeszkolić lepiej nauczycieli, czy wprowadzić jakieś inne zmiany do niego. Ale lewica tego nie chce. Lewica chce ten program wyrzucić do kosza, a zastąpić go innym. A wynika to z bardzo prostego faktu, bo wychowanie do życia w rodzinie umiejscawia seksualność w kontekście miłości, małżeństwa, rodziny. Cała dyskusja więc o edukacji seksualnej to nie jest dyskusja o tym, czy rozmawiać z młodzieżą o seksie, czy y, uczyć dzieci i młodzież o tym, jak się bronić przed zagrożeniami. To jest dyskusja o tym, jak rozmawiać, w jakim kontekście umiejscawiać seksualność. I myślę, że każdy sobie musi odpowiedzieć na pytanie, czy chciałby, aby dzieci i młodzież dostawały na zajęciach z edukacji seksualnej instrukcje, jak ma wyglądać pierwszy raz, były zachęcane do podejmowania współżycia seksualnego i wychodziły z informacją, żeby były nie tylko dawcą, ale i aktywnym biorcą seksu. Czy naprawdę tego chcemy?